Dobra, słuchajcie, witamy was wszystkich bardzo serdecznie na Dymach SMP.
Sneaky snitch.
Przygotowaliśmy dla was tutaj serwer Free Build z aspektem ekonomicznym. Mapa jest ograniczona do 500 na 500 kratek na chwilę obecną. Graf zaraz tutaj powie, jak ta mapa dalej będzie rozwijana, bo oczywiście nie będziemy ograniczać naszej gry tylko do takiego małego obszaru, tylko to jest jedynie na sam początek.
Na końcu powiem o tym.
Tak, jeżeli chodzi o serwer, to stawiamy tutaj głównie na interakcję oraz na wspólne granie. Oczywiście, jeżeli ktoś chce robić sobie solo projekty i grać troszeczkę takiego single player Minecrafta, ale z aspektem multiplayera, nie ma żadnego w tym problemu. Jeżeli ktoś chce grać głównie z innymi, to również jest jak najbardziej to widziane. Nie jesteście podzieleni na żadne drużyny, wszyscy grają sobie indywidualnie. Jeżeli chcecie się trzymać w swoich własnych grupach, to jak najbardziej do tego zapraszamy, tylko mamy bardzo dużą prośbę, żebyście po prostu się nie izolowali od innych osób. Dlatego na przykład chcemy, żebyście używali na przykład Discorda, który my tutaj wam udostępniliśmy, tym SMP, żeby każdy miał po prostu kontakt do każdego. Generalnie jeżeli chodzi o takie podstawowe zasady, to regulamin wam wysłaliśmy i staraliśmy się go napisać jak najprościej, jak najprzejrzyściej się da. Oczywiście można byłoby to podsumować na zasadzie, że po prostu no grajmy tak, jak chcielibyśmy grać z innymi, ale wiecie, zawsze mogą być jakieś spiny czy inne rzeczy. Jeżeli będą jakieś napięcia, to starajmy się je proszę wyjaśniać najlepiej na Discordzie w formie tekstowej. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek decyzje administracyjne, będziemy się starać nie podejmować żadnych na streamie i wyznaczyliśmy właśnie kilku tutaj administratorów technicznych, którzy będą starać się rozwiązywać wszelkie takie mniejsze zarówno problemy, jak i konflikty tutaj jak najszybciej, a jeżeli będzie coś poważniejszego albo coś, co na przykład czat może wpływać na decyzję podejmowaną przez adminów, to to wszystko będzie podejmowane już po streamie. I z takich rzeczy najważniejszych wydaje mi się, że największą różnicą w naszym serwerze, która wyróżnia go od FreeBuilda, jest to, że mamy tutaj coś na wzór ekonomii w formie emeraldów. Jeden emerald tak naprawdę nie ma jeszcze określonej wartości, ale zrobiliśmy tutaj kilka questów, dzięki którym możemy zdobyć te emeraldy oraz kilku NPC-ów, u których możemy te emeraldy wydać. Zatem zacznę na samym początku od questów. Przygotowaliśmy trzy proste zadania, które polegają na zebraniu jakichś tam bloków, żeby po prostu zarobić podstawowe emeraldy. Questy są wartości 2 emeraldy, 5 emeraldów i 5 emeraldów. Za wykonanie misji otrzymujecie emeraldy jako walutę oraz dodatkowo doświadczenie. Zatem być może w przyszłości zrobimy jakieś specjalne questy, gdzie się zdobywa dużo doświadczenia, żeby nie siedzieć cały czas na ekspiarce, żeby troszeczkę było tego motywu MMO. Jeżeli chodzi tutaj o mapę, to na mapie przygotowaliśmy również specjalny stragan, gdzie są już NPC-ty przygotowane z jakimiś podstawowymi rzeczami, jak na przykład jedzenie, żelazo, złoto, diamenty, książki, bloki piasku, bloki gliny, ponieważ nie chcielibyśmy, żeby ta mapa została zaraz zniszczona, bo każdy będzie chciał zebrać sobie piasek i glinę, dlatego daliśmy możliwość zakupu tego. Również każdy z graczy może otworzyć swój własny sklep, może zacząć sprzedawać swoje własne rzeczy, bo u NPC-ów ceny są ustawione na bardzo wysokie. Także jeżeli chcecie wydać te emeraldy, to możecie je wydać i zakupić u NPC-ta, ale lepiej będzie otworzyć swój własny konkurencyjny sklep. Koszt założenia sklepu, jeżeli się nie mylę, wynosi 20 emeraldów. Z questów możecie zebrać 12 emeraldów i teraz się pewnie zastanawiacie, czy jeżeli jestem pojedynczym graczem, który nie gra z ekipą i możemy się podzielić na przykład emeraldami, czy mogę założyć sklep? I tak możecie, ponieważ zrobiliśmy specjalną mechanikę zapożyczania się emeraldami u NPC-ta To znaczy nie u NPC-ta, bo na chwilę obecną wydaje mi się, że to jest zrobione przez komendę, ale możecie się zapożyczyć na 10 emeraldów u NPC-ta, które musicie mu oddać w ciągu kolejnych 7 dni. Jeżeli nie wydacie w ciągu kolejnych 7 dni tej osobie właśnie tych emeraldów, wtedy na wasze imię zostanie wyznaczony list gończy i gracze
Dla innych graczy.
będą wynagrodzeni za zabijanie was tak długo, aż nie oddacie tego długu. Za każdym razem, jeżeli was zabiją.
Ja to wymyśliłem.
Oczywiście, jeżeli dojdzie do mechaniki, że ktoś będzie specjalnie sobie na tym na przykład farmił emeraldy, to wtedy ograniczymy to jakoś, ponieważ głównie tutaj chodzi o to, żeby dodać jakiś element również, że tak powiem, jakiejś chociaż minimalnej fabułki do tego serwera, ale również, żeby to nie było zrobione na zasadzie, że są jakiekolwiek wymuszone akcje, tylko żeby po prostu miało ręce i nogi.
Dwukropek zamknięty nawias.
To chyba tyle, jeżeli chodzi o podstawy. Zaha, możesz przejąć bardziej tutaj jeszcze zachowanie graczy i generalnie wizję, jak my chcemy to zrobić.
Tak. Dzień dobry. Więc tak, tutaj duża różnica jest taka, że chcemy, aby na pewno wszystkie rzeczy były też mówione, jakby komunikowane jak najbardziej dla was, żebyście też wiedzieli o potencjalnych zmianach, co też się będzie pojawiało i to też będziemy starali się pilnować, żeby być na bieżąco na Discordzie, ale też nie spamować wam za dużo z pingami, więc myślę, że będziemy dobierali na tyle informacje, żeby po prostu każdy wiedział, co się dzieje. Dodatkowo będziemy też mieli taki kanał tekstowy, w sensie do off-stream rzeczy, czyli jeśli ktoś chce sobie nagrać jakiś film czy coś z tych rzeczy, zapraszamy, że tak powiem też, żeby to była platforma do tego, by to robić. Ja mogę od siebie dodać to, że na pewno jako tutaj taki wręcz zarząd organizacyjny będziemy starali się wam też pomagać, jeśli będą jakiekolwiek rzeczy, w których trzeba będzie coś się domówić, dogadać, to tutaj służymy waszą pomocą. Mam nadzieję, że też darzycie nas jakimkolwiek zaufaniem co do tego serwera i mam nadzieję, że nam się uda wspólnie wypracować coś fajnego. Chyba tyle od siebie dodam.
O, ja jeszcze jedno mogę dodać odnośnie administracji, żeby to zarówno widzowie widzieli, jakbyście wy wiedzieli, jak wygląda administracja. Administrację, jeżeli chodzi o graczy, tworzę właśnie ja, Wpadka, Nexe, Graf oraz Zaha, ale generalnie wszystkich, że tak powiem, członków większych grup, tutaj na przykład graczy, jak najbardziej zapraszamy do administracji i dalszego tego rozwijania, ponieważ też nie chcemy, żeby to było tak, że niektórzy, że po prostu my podejmujemy jakieś decyzje, które mogą być potencjalnie, że tak powiem, odbierane, że one są robione pod nas.
Jeżeli ktoś jest w większej ekipie, no to fajnie by było, jakby ktoś właśnie z tych większej ekipy, jedna osoba była, też doszła do administracji, żeby wszystkie decyzje były przegadywane obiektywnie w miarę.
No. Dokładnie i będziemy też się starać podejmować decyzje na zasadzie, że się dogadujemy i podejmujemy po prostu jakiś kompromis, albo w najgorszym wypadku po prostu będziemy głosować za decyzjami. Jeżeli są jacyś na przykład tutaj gracze, mniejsi streamerzy, którzy by mieli jakieś problemy, to tutaj akurat Wpadka jest właśnie reprezentantką tutaj mniejszych streamerów i ona właśnie walczy o wasze tutaj sprawy wszystkie.
O, równe prawa.
Tego nie powiedziałem.
Równe prawa dla streamerów.
O emancypację małych streamerów.
To mnie!
Dobrze, Wpadka!
Z fajnych rzeczy, które też.
Więc jakby zarząd nie jest zamkniętą encją, więc jak ktoś, mówię, ma jakąś grupkę, to napiszcie do nas, zgadamy się i zarząd.
Jak najbardziej.
Żeby tam nie było 20 typa, nie? Ale ludzie
Dokładnie, dobra. Grafik na temat mapy?
Dobrze, generalnie mapa jest 500 na 500. Jest to w miarę mała mapa na 44 graczy, których mamy online, na whiteliście jest 65 około. I pewnie się zastanawiacie, jak tą mapę powiększyć. Pierwszym wyzwaniem, które wyznaczyła administracja, zarząd jako całość, to jest zbudować wioskę. Okej, jak ktoś chce mieć swoją własną wioskę, swoją własną wyspę, spoko, ale musi być jakaś wioska w okolicy tutaj.
Zebo miał być, był wcześniej, sprawdzał. Pewnie wbije później Zebo, spokojnie.
I ja mam do zaproponowania projekt, którym jest zbudowanie bloku.
No powiedział, że nie wie, czy będzie na starcie, bo on ma rzeczy do zrobienia.
Jak to na Polskę przystało. Możecie zrobić własną wioskę, możecie zrobić jakieś ulice, domki, żeby to wszystko było w jednym miejscu i potem jako zarząd grupowo zdecydujemy, czy to ma ręce i nogi.
Ważna rzecz, każda osoba, która gra na serwerze, musi mieć swój domek.
I dodatkowo słuchajcie, u góry.
Albo mieszkanie jakieś, albo mieszkanie
Tak, niestety. Słuchajcie, u góry na balkonie macie skrzynkę, gdzie macie wszystkie podstawowe komendy. Ponieważ emeraldy działają w sposób następujący, że mamy normalnie, wiecie, sztuki emeraldów normalnie dostajemy w ręce, je mamy, ale jeżeli chcemy coś kupić, to musimy na nie kliknąć prawym przyciskiem i sobie tak jakby je wpłacić na konto. No chcieliśmy to ograć, żeby to działało i żebyśmy mogli zrobić te sklepy, no niestety musieliśmy połączyć ten system, że troszeczkę posiada się taki jakby wirtualny portfel, ale mamy chociaż namacalne te emeraldy.
Waluta to euro, bo euro jak emerald, ale to są emeraldy, po prostu nie musicie ich taszczyć wokół wszędzie.
Dokładnie. No i dobra, to chyba wszystko.
Jak macie emeralda w ręce, to prawy przycisk myszy.
Jeżeli macie
Dobra, uwaga, ja też mam jedną ważną rzecz a propos mapy. Mamy specjalną dynamiczną mapę dostępną online. Ja pozwolę wam sobie wysłać na razie, jeśli chcecie sprawdzić już teraz.
Nie wiem, czy ona Ja nie wiem, czy ona działa.
Już nie będzie działała.
Ja wrzuciłem na chwilę w tytuł i.
Znaczy tak, uwaga, Wy szybko wbijcie, potem nam widzowie pewnie znając życie wywalą serwer.
Na jaki?
A, tam kropka powinna być w
Jaki kanał?
Mapa jest super.
środku.
Jaki kanał?
Super mapa, kurwa.
Może być na czacie ogólnym.
Zła wiadomość, chyba już nie działa.
Cloudflare się pali.
No, się zapaliła ta mapa.
Nie działa.
Ta mapa się
Zapaliła się już.
Za dużo
Ale słuchajcie, jak nie działa, to dobrze.
Działa.
O, to dobrze.
Działa.
No świat pod Ewrona.
Jest 3D ogólnie, możecie prawym przyciskiem obracać.
Ja pierdzielę. Can you imagine? Zakładam ten serwer, nie działa mi ta mapa, nie działa, co nie?
<laughs> Mi działa,
A jemu oczywiście.
UPC nie pozwala mi wejść pod ten link.
Na Cloudflare potrafi pokazywać IP, więc radzę sprawdzić off-stream.
O kurde.
Stary, coś jeszcze, czy wszystko?
Ostatnia rzecz, słuchajcie, jeżeli. O, ale jeszcze ostatnią rzecz powiem, jeżeli ktoś by chciał na przykład tutaj dodać jakiegoś swojego znajomego, z którym gra i który też tworzy content, albo jakiegoś twórcę, o którym zapomnieliśmy, to proszę, żebyście się odezwali do nas, bo sprawa jest taka, że tak naprawdę zaczęliśmy do was pisać w środę i to wszystko ogarniać i półtorej dnia musieliśmy ogarnąć całą tą whitelistę tutaj, żeby to jeszcze było aktywne.
Są wymogi, jakby kryteria dla streamerów, które na razie nie są publiczne, ale prywatnie na Discordzie je wstawimy dzisiaj jak większość osób skończy streamy.
A ja tylko zapytam, bo jakby na przykład Ezio mnie denerwował, nie?
Ja na pewno mogę mu po matce pojechać, czy nie powinienem?
Możesz.
Trzeba.
Możesz.
Śmiało.
Jesteście super, świetny serwer.
Nawet trzeba.
O, właśnie, słuchajcie. O, jedna rzecz, o której dobrze, że i samo się pojawiłeś. Właśnie, bo to do ciebie jest. Serwerek nie jest tutaj, że tak powiem, family friendly, nie jest tutaj wymuszona jakaś marka, że musimy tutaj trzymać i tak dalej, ale nie róbmy proszę z tego chlewu. Jeżeli się ktoś z kimś pogryzie, ktoś kogoś powyzywa, to spoko, ale proszę nie przesadzajmy i tak samo na tekstowym czacie, wiecie, też po prostu nie ciśnijmy, też bądź, wiecie, reprezentujmy jakiś poziom fajny na tym serwerze.
Spokojnie. Jak ktoś od moich będzie takie rzeczy robił, to go biorę normalnie na Fame MMA, dzwonię do Bąbla i go napierdalam w klatce.
No.
<laughs>
Dobra.
Dobra, no chyba tyle. Na górze, na balkoniku jest książeczka, weźcie sobie po jednej, tam jest pełna instrukcja dla was. I miłej zabawy.